Dzień dobry. Witam Was śniadankiem. To znaczy pieski Was witają śniadankiem. Zobaczcie, oni już tak chrupki jedzą. Tak już chrupki jedzą. Już tak gryzą. Takie już zęby mają, że ho, ho, ho. Ale tu jeszcze kłębuszek ma swoje e, specjalne chrupki. Pusia trochę ich dostała, bo je lubi. Tam siedzą białaski. Pusia tej, nie ma kici. Kicia śpi. Kicia nie zeszła na śniadanie, więc ja Was witam bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zapraszam do oglądania, a ja idę robić sobie kawę. Pulpety. Pulpecichy. O. Ajajajaj. No, jedzcie. To nie dla ciebie. Chociaż ty byś pewnie też nie pogardził tym, nie? I zjadł. Potem wam jeszcze pokażę, jak one jedzą puszkę. Jak dostają. To jest szał dopiero. O, już się wymienili. Zostaw, to nie jest, to nie. Niech się naje kłębuszek. On jest chory. Ej, każdy je co chce. Jeszcze ten mały idzie do tych chrupek. Nie, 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 poczekaj, to nie są dla was chrupki. O, tutaj coś znalazł. Małe śmietniki normalnie. Ojej, ojej, zostaw, to jest dla, to jest dla kłębuszka, zostaw. Ej, Jezus. Bo będziecie, każdy będzie dostawał w innym pomieszczeniu. <laughs> O, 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 o. Aby ukraść kawałek, aby ukraść kawałek. No, prawda? Aby ukraść, nie? Ty brzdącu, już, uciekać. Muszę ich pilnować, no powiem wam, że łobozę. Nie radzę sobie, nie radzę sobie. Poczekaj, kłębuszek zje. No ale poczekaj, to jest dla kłębuszka, no. No zobacz, wszyscy się na ciebie patrzą, bądź grzeczny. No, zobacz, jak twój brat siedzi grzecznie. Ajej, jej, jej. Oj, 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 oj. Daj mu zjeść. Poczekaj, wy już dostaliście, nie możesz tak dużo jeść, bo pękniesz. Rozumiesz? Pękniesz.
<laughs> Nie możesz tego. Poczekaj chwilę. O. O, uspokój się. Oj. No przecież to jest sza- szaleństwo, szaleństwo. Dobra, towarzystwo pojadło, a teraz ja wypiję sobie na spokojnie kawkę. Szósta rano, a ja robię paszteciki. Może mało jakieś świąteczne, mało e, będą wigilijne, że tak się wyrażę. Em, ale powiem Wam, że y, z doświadczenia już wiem, że y, dzieciaki, wiecie, zjedzą po prostu takie y, z szynką po prostu i z serem, bo to no nie chodzi tam, pani mówiła, pisała, żeby nic tam nie piec, nie gotować i tak dalej, bo no wiadomo, tam w szkole nie ma warunków u nas, no ale i w ogóle i w szczególe. E, Ale mówię, takie paszteciki im zrobię z serem, z szynką. W ogóle kupiłam ser żółty Mazur. On jest naprawdę tak żółty, aż pomarańczowy. Bardzo dobry, bo go próbowałam wczoraj. No i wiecie, mm, no i zrobię po prostu takie paszteciki. Yy, taką przekąskę, żeby nie, nie było, że są tylko same słodycze. Yy, no. I tyle. No i co? I lecę zaraz budzić Laurę, bo Amelka już dzisiaj nie idzie. Ona wczoraj miała wigilię klasową w szkole, a dzisiaj już mają wszystko jakoś odwołane, jakieś zastępstwa i do szkoły nie idzie. W sumie mogłabym te paszteciki, słuchajcie, zrobić z tym. Yy, wiecie z czym? Z, jak to się mówi? No, z kapustą na przykład. Ale dzieciaki nie zjedzą z kapustą, na sam serem żółtym to też nie będę robić, bo to bez sensu. Więc wiem, że to zjedzą z chęcią. To są tylko dzieci, więc nie przesadzajmy. Jeszcze muszę, wiecie, zrobić ten, spakować jedną choinkę dla pani, bo przecież wcześniej nie miałam kiedy, bo jedna jest zapakowana już w takim tym, co to mi się tu a, podwinęło? Jedna jest zapakowana już w takiej tym folii takiej. Ojejku, no. O. A, a druga nie, ale mam taką folię, to muszę ją zawinąć, bo przecież wczoraj mi się nie chciało i teraz z rana wszystko na łapu, capu, jak zawsze. No patrzcie, co to mi się tutaj stało. Mi się posklejało wszystko. O, już. Więc ja tutaj robię. Potem Wam wszystko też pokażę. I zaczynamy ten dzień. Nareszcie ostatni dzień, dzisiaj piątek. Yy, I dwa tygodnie wolnego, bo moje dzieciaki idą dopiero siódmego stycznia do szkoły. Potem jest jakoś... Jezu, co to mi się... Wiecie co, w Lewiatanie kupiłam te ciasto i to jest do kitu. Najlepsze to jest z Biedronki. Yy, Potem siódmego idą chyba jakoś dwa tygodnie i potem jest... Są ferie, więc od jutra mamy, jakby to powiedzieć, labę. Dwa tygodnie, ale wiecie jak to jest. Zleci jak z bicza strzelił. Się nie obejrzymy i zaraz będziemy musieli wracać z powrotem do szkoły. Ok. Dobra, przekładam, układam. Piekarnik mi się już grzeje. Biorę się za pakowanie rzeczy. Właśnie wczoraj, wczoraj Wam nie pokazałam, pokażę Wam dzisiaj. Jakieś takie pierniczki kupiłam. Takie pierniczki, bo pani pisała o pierniczkach. Wzięłam im jakieś ciastka, bo to nie tylko dla naszej klasy, to jest jeden trzy będzie. No i dużo tych dzieci, to wiecie. Tu są dwie paczki winogron, pomarańcze. Jak coś zostanie, zabiorą do domu. Słomki takie wzięłam, prażynki i popcorn. Niech jedzą, mają pół dnia na to. Niech jedzą, do tego zrobiłam właśnie te paszeciki. Jeszcze mam soki, ale to już mam tam wiatrołapie przy butach. Mam tam soki i wodę. Taki duży sok kupiłam, trzylitrowy. Potem Wam pokażę. Bo jeszcze z nocowanki, co mieli nocowankę, to jeszcze im tam jakieś soki, napoje zostały, więc dużo tego też nie trzeba było kupować. Idę to pakować do torby. Chciałam zapakować to wszystko, słuchajcie, w karton, ale ładnie mi weszło do tej takiej dużej biedronkowej torby. E, tutaj zapakuję wodę i sok e, i biorę się za tą choinkę, muszę ją spakować. My już jedziemy, zobaczcie, jesteśmy tak załadowani. Tu torby, tu kwiaty. E, tutaj e, coś mi się, kurczę, wybrudziło czymś, nie wiem, może jak z kotem jechałam. Muszę to umyć. Tak, już sekundkę, jedziemy. Jestem, słuchajcie, już, już jest u nas godzina trzynasta trzydzieści, więc już jest popołudnie. E, już jest e, Laura w domu, bo Amelka dzisiaj nie była, została w domu. E, Laurę już przywiozłam. E, składa sobie klocki, które dostała od... No na, na, na święta tam, wiecie, te losowanie, co było w szkole. Dostała e, klocki z jakimś tam konikiem. E, I co? <coughs> Słucham? Au. <coughs> Słuchajcie, powiem wam coś takiego, że ledwo mówię, tu mnie tak wszystko gardło boli.
Tak jakoś kicham, prycham i w ogóle, bo tutaj odkurzałam i wzięłam, poszłam odkurzacz wyczyścić i tak wiecie, bo ja mam ten taki bezworkowy i poszłam na dwór go, wiecie, wysypać i filtr wyczyścić i poszłam w krótkim rękawku, no mówię tam trzy minutki, tyku, tiku, wiecie. Wróciłam i za jakiś czas, jak mnie zaczęło, jak mnie złapało w ogóle jakieś kichanie, prychanie, to sobie nawet sprawy nie zdajecie. Całą drogę jak jechałam po Laurę, to kichałam, kichałam, i mówię, Boże, i teraz aż tutaj tak wszystko czuję. Sekunda i człowiek już jest zawiany, ale no nie, nie, nie to, żeby tam mnie, mam nadzieję, że mnie nie rozłoży. A zresztą nawet gdyby to zaczynamy y, wolne y, świętowanie, jakby nie było dwa tygodnie wolnego. Do szkoły dzieciaki wracają dopiero siódmego stycznia. Paweł, Paweł to wraca, Paweł to wraca też siódmego. Też siódmego stycznia wraca, bo on ma dwa tygodnie urlopu. Przyszły tydzień i następny tydzień. To on chyba, no tak, tak jak i do szkoły dzieciaki ma, tak. Bo miał dużo urlopu i tam te święta, to wszystko, to wychodzi, że tam te dwa tygodnie ma urlopu, więc będzie dwa tygodnie chłop w domu. Właśnie tak jak dzieciaki pójdą, to i on pójdzie. No tak, aż musiałam na kalendarz spojrzeć, bo nie dowierzam, że będzie dwa tygodnie w domu siedział. No ostatnio też miał urlop, ale ten urlop się właśnie skończył tak u nas. No nie, nie fajnie, nie? No bo y, <clears throat> z tatą ta przykra sytuacja się stała, akurat Paweł miał wtedy tydzień urlopu. No i, i, i tyle. Teraz y, y, znowu ma urlop, święta i, i tak dalej. Y, po, położyłam sobie dzisiaj ten pokrowiec na, na tą sofę y, i na te poduszki. Powiem Wam, że na poduszki to spoko, bo ma, mają te takie sznurki, tam się związuje i fajnie można sobie ułożyć tam różny kształt. Na tą sofę te pokrowce też mają takie sznurki, ale to by trzeba było tą sofę przekręcić i od spodu to jakoś związać. I powiem Wam, że się tak umordowałam, żeby założyć ten pokrowiec na tą sofę, że szok, jeszcze jest nieułożone tak jak potrzeba. Później Wam pokażę, bo ogólnie to wiecie, dwa pokrowce kupiłam na dwie części. No i tak naprawdę, żeby to było idealnie zrobione, to by trzeba było tą jedną część odczepić, ładnie to wszystko tam związać i zaczepić. Ale no jak ten pokrowiec będzie od A do Z, od dołu do góry przykryte te, te łóżko tym właśnie pokrowcem, no to już tej drugiej części się nie, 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 nie szczepi, bo tam jest takie haki sobie, tak się zaczepia te siedzisko od tego leżyska, leżenia. I to się tak zaczepia. No to później mówię, jak to zrobić. I powiem Wam, że yy, w sumie jakbym kupiła zwykłe prześcieradło takie na gumkę, to bym miała pewnie po taki sam efekt, jak mam teraz. Yy, tam poupychałam w te takie Ze styropianu takie podłużne rureczki tam powtykałam. Nie jest źle, no myślałam, że efekt będzie trochę lepszy, ale jakoś to mi nie pykło, albo ja to nie umiem tego, nie umiem, nie umiem tego założyć, albo tak ma być, ja nie wiem. E, jeszcze muszę to dopracować, e, te sznurki tam pozwiązywać, bo jeszcze mi leżą, e, i potem Wam pokażę. A póki co to już piekę frytki, bo kupiłam frytki. Robię frytki w piekarniku, usmażę zaraz do tych frytek rybę i tyle. I tyle na dzisiaj. A co do dzisiejszych, do dzisiejszego dnia, bo wczoraj Wam mówiłam, że będą dzisiaj zmiany, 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 zmiany. <laughs> Tak Wam wczoraj mówiłam. No zmiany będą takie, że idę dzisiaj do fryzjera obciąć te kudły, bo dostaję po prostu już szału. Idę obciąć i koniec. Odrost już mam duży. Tutaj no odrost mam jakiś tam dotąd. Tu mam, słuchajcie, te farbowane, więc jak teraz sobie to wytnę, to potem na wiosnę znowu to wytnę i już będę miała swój naturalny kolor i nie, nie tego tutaj żółtego y, badziewia y, farbowanego i już nie będę farbować włosów, trudno, niech będzie tak jak jest. W ogóle zobaczcie, odrost to ja mam, widzicie, y, no zobaczcie, nie wiem czy dobrze widać, może tak, o, nie wiem jak to Wam pokazać. Odrost to ja mam ciemny, a siwe to tylko to z przodu, a tutaj jest wszystko y, ciemne, więc nie, już mam po prostu dosyć. No i mówię, to w kamerze tak nie widać, bo widać, że tu mam właśnie siwe. No bo tak mam, tu przy skroniach tylko. A tam to jest, o zobaczcie, ciemny odrost już jest o taki spory nawet. Um, ja już o tym obcięciu tych włosów to myślałam dobre dwa miesiące z hakiem. E, I tak mówię, pójdę, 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 potem aj tam, to zaraz zaczniemy nosić te czapki. E, To od czapek te włosy będę musiała układać. E, To mówię, poczekam do wiosny. I tak sobie, tak sobie pomyślałam. Potem stwierdziłam, że nie, no już pójdę i tak dalej. I takie miałam, wiecie, odbicie, jak to się mówi. No potem tata mi zmarł, no to nie miałam do tego głowy. No ale wczoraj to mówię, nie, po prostu dostanę zaraz jak, jakiegoś szału, bo nie chce mi się prostować, już nie używam prostownicy w ogóle. Tak jak wczoraj właśnie Wam mówiłam, nie, tą szczotką mi się nie chciało, dzisiaj tą szczotką troszeczkę sobie je jakoś wyprostowałam, wiecie, pod tym ciepłem, bo do szkoły szłam na ten, to musiałam wyglądać, ale i tak mam już potargane od tej czapki. I wczoraj tak stwierdziłam, mówię, Boże, nie no, dostanę normalnie jakiegoś szału obłędu. Mam takie fajną wizję na obcięcia, po prostu yy, tak na krótko to wszystko, co jest tutaj, wyciąć, przez zimę mi to odrośnie i hulaj dusza, niech będzie jak będzie.
Nie będę musiała ich prostować, ten wezmę sobie, tylko je uczeszę i niech ży-, będę miała krótkie, niech żyją sobie flow swoim życiem i mam to gdzieś. I nie idę do tego fryzjera dlatego, tak jak niektórzy chodzą, że o, bo święta to trzeba wyglądać. Nie, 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 nie. Ja już miałam dawno iść, na grupie już też mojej, na Messengerze, dawno mówiłam, że chcę iść właśnie do fryzjera, ale tak mówię, może pójdę, może nie. No i to ja mam tak zawsze, że najpierw myślę, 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 a potem mi odbija i nagle idę. No i wczoraj zadzwoniłam i wczoraj była wizyta na dziewiętnastą, bo przecież pani jest zarobiona, strasznie tyle ludzi idzie przed świętami, żeby <laughs> wyglądać na święta. Ale mówi, że na szesnastą czterdzieści pięć dzisiaj mogę przyjechać, więc jadę na szesnastą czterdzieści pięć. Przy okazji sobie odbiorę dwie paczki z paczkomatu, bo tam coś przyszło, już nawet nie wiem co. Tam Paweł coś zamawiał też. No i, no i tyle. No i tyle, i tyle. Więc idę robić ten obiad. Z wami widzę się później albo i nie. Zobaczymy, jak to będzie. Zaraz wam też puszczę vloga, bo jeszcze wam dzisiaj vloga nie puściłam. No i to takie właśnie zmiany w moim wyglądzie. Nie, po prostu powiem wam, że nie chce mi się właśnie czesać, nie chce mi się ogarniać tych włosów. Każdy żyje w swoją stronę i a i tam, a jak obetnę, to tylko je będę czesać i tyle. Chociaż ostatnio powiem wam, że nie prostowałam też właśnie, nawet tą szczotką nie, nie ten i one w miarę fajnie też wyglądały, ale czasami mnie po prostu tu mi odstaje, tu ten, od tych czapek, a wszystko mnie denerwuje. Idę, obetnę i będę miała święty spokój. I niech się dzieje, co ma się dziać. Do później. Obiadek gotowy, smacznego, jak coś jecie. Ja już jestem po fryzjerze. Byłam jeszcze w sklepie tu z Laurą na chwilkę i uciekamy do paczkomatu jeszcze i do domu. Ale pokażę wam się chyba, chodź, chyba się jutro wam pokażę. A w ogóle to jest z nami Misiek w samochodzie z Pawłem siedzi, bo za nami poleciał. E, zobaczę, może się pokażę dzisiaj, może nie. Dobra, już nie będę was trzymać w niepewności do jutra, już wam się pokażę dzisiaj. Byłam, obcięłam już dawno, dawno temu miałam iść, tak jak wam mówiłam. Włosy wyglądają tak. Oczywiście są tak y, ułożone pod panią fryzjer, czyli y, zawsze mi tak podkręca, a ja wolę bardziej na prosto, czy jakoś tak, ale y, i ja już przestałam prostować, nawet tą szczotką już nie modeluję, po prostu nie ma sensu, więc jutro będą zupełnie inne. W ogóle i tak mi inaczej mnie uczesała, bo mi zrobiła o coś takiego, wiecie, tak bardziej tu jakoś, jakoś tak, o coś, coś, jakiś taki przedziałek, o jakoś tak, jakoś tak inaczej w ogóle miałam.
Te włosy. Jakoś tak, nie wiem, coś takiego było chyba. Jakoś nie wiem. Ale ja od razu przyszłam do domu, bo ja mam taki nawyk i na bok, bo ja tak lubię. I tu za ucho, jakoś tak. I tak się czuję najlepiej, jak mam właśnie na bok. Ta strona na bok, tutaj mm, za uchem. Nie, ta strona za uchem, tutaj na bok. O Jezu, o tak proste, nie? Tylko muszę sobie tutaj, wiecie, żeby mi się nie podwijały. O, tylko bardziej tak na prosto, bo ja tak lepiej czuję, lepiej się tak czuję w tym, ale wiadomo, że jak sobie wezmę za ucho, to one i tak z automatu mi się zaraz podwiną, no bo takie są. A jeszcze Wam pokażę z tyłu, ale już mówię, ja już je wymemliłam sobie we wszystkie strony. Nie wiem, czy to będzie widać. Z tyłu są takie. O, coś takiego. Nie wiem, czy było dobrze widać. W każdym bądź razie, no tu jeszcze, tu jeszcze widać tą farbę, no bo tutaj to jeszcze o, będzie sporo cięcia, jeszcze ze dwa cięcia, na wiosnę pewnie. E, no, no nie wiem kiedy, no one mi szybko rosną te włosy, bo kiedy ja byłam ostatnio? W czerwcu? W czerwcu chyba byłam ostatnio, tak. I powiem Wam, że ale, ale farbowałam we wrześniu włosy. Tak, farbowałam we wrześniu, bo pamiętam, że na te, y, miałam dwa pogrzeby, wtedy mówię, nie no, a już tak jakoś się y, źle czułam, ale potem się już tak przełamałam do tego i mówię, nie, już nie farbuję. No teraz to też na pogrzeb taty wiadomo nie farbowałam, bo to mi nawet w głowie nie było, żeby tam jakoś wyglądać, y, więc nie farbowałam, nic nie robiłam i stwierdziłam, że nie, już tak będę twarda, nie farbuję. Będę miała o swój właśnie, tak jak Wam pokazywałam, odrost. Y, tu <laughs> będzie siwe, tu będzie ciemne, trudno się mówi, y, będzie takie oryginalne y, i tyle. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Są krótsze niż ostatnio, bo yy, znaczy, czy Wam się podoba? Wam się, to mi się ma podobać, nie Wam, ale nawet mogę sobie o tak zrobić, przecież, nie? Wiecie, jakby mnie denerwowały czy coś, to jakoś sobie je ładnie ułożyć. E, a no i pani mi bez mycia robiła, o, mogę tak mieć, tak też fajnie wygląda. E, bez mycia, bo ja myłam głowę wczoraj. A i tak jutro będę musiała myć. No mówię, dobra, już bez mycia, a tyle ludzi było, naprawdę wepchnęła mnie gdzieś tam. Yy, znaczy było miejsce, ale naprawdę tak, wiecie, yy, no grafik napięty, bo to wszyscy przed tymi świętami. A mówi, że jest miejsce. Ja mówię, dobra, bo mnie nie zależało, że czy dzisiaj, czy po świętach pójdę. Tam na święta nie muszę wyglądać, bo to właśnie nie o to chodzi. Ale, ale wiecie, ja to lubię tak, że jak ja się już zdecyduję, że już idę obciąć, to bym chciała już, bo potem mogę się rozmyśleć. No tak mam. Więc o, tak, mi się, tak się też dobrze czuję, jak mam tak, wiecie? E, no. E, I mówię, farbować już nie będę, będę je podcinać i ścinać. I teraz właśnie tak chciałam na krótko, taki wzór miałam z internetu, coś takiego w podobie, żeby dotąd było, bo wtedy miałam troszeczkę dłuższe, co mi obcinała, ale mi się podoba, to jest najważniejsze, ja jestem zadowolona I, i tyle. A zobaczymy, jak będzie rano, bo mówię, nie będę ich prostować i tak dalej, i tak dalej. Może je jakoś, jak będą miały swoje życie, to niech sobie te swoje życie mają. E, nie zależy mi już naprawdę. Niech sobie flow żyją te moje włosy. A dzisiaj się z Wami żegnam. E, idę zmienić jeszcze pościel w sypialni, bo jeszcze nie, nie pozmieniałam. Zapraszam Was. Mam nadzieję, że na jutro, chociaż jutro może być ciężko, ale może coś Wam nagram, bo jutro jadę na ten cmentarz posprzątać, to mi się też zejdzie. Ale może tutaj z rana i później coś mi się uda Wam nagrać, żebyście mieli vloga, żeby Was nie zostawić z, nie zostawić Was bez vloga. Dzisiaj Wam puściłam późno, bo chyba jakoś właśnie o osiemnastej, ale nie miałam w ciągu dnia nawet kiedy ogarnąć tego vloga. I jutro muszę kupić ziemię, bo mam tu kwiatki do przesadzenia, tą różyczkę i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy ja gdziekolwiek ziemię dostanę. W ogrodniczym, o, no. W ogrodniczym dostanę. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was oczywiście na jutro. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Pa, pa.